Dzień dobry, dzień dobry, słoneczka nasze.
Witamy pięknie.
<clears throat> Łuki miał sto siedemdziesiąt i Kinia ma sto siedemdziesiąt, ale Kinia sobie wybrała grube ryby takie.
Ale ładny odcinek. O proszę.
Dwie gwiezdne, dwa miliony w keszu, grę o milion, ekstra linię. Wzięłam ten starożytny, bo tu jest główna. Gorączkę, złote, ke, złota Cash Royal, uparciuch.
No nie wierzę. I krzyżowa.
Ha, ha.
Od krzyżowy.
Zaczniemy od krzyżówy.
Roz, roz, rozkręć drapaka. Rozgrzej go. O, rozgrzej.
Rozgrzeję. Figurę mamy w bonusie.
Mm.
Figura.
Ja ci zostawiam, miśku, grube ryby na koniec.
No ja nie wiem, jak ja sobie zażyczę.
Aha, ha, ha, ha.
<laughs> Oho, V M.
O, Kiniusia sobie chce tutaj życzenia spełniać. Dobrze.
V M.
Twój odcinek.
V i M. Ocie. No wiecie co?
Słaby start.
No dobra, zobaczymy dalej. Z i P. No trochę może będzie lepiej.
Wiesz co, E, R pewnie by było więcej, no ale sprawdzaj.
P.
Z, P.
Tu. P. Z. P.
M było?
M było. O, widzisz? Z, P. Wszystko. F H. No w końcu.
Zaswędziało mnie tam. <coughs> Przepraszam.
No, F H. Ale jak mnie zaswędzi, to ty mi tymi strzelasz.
<laughs> Ty to, to też strzel mi minę.
<laughs>
<coughs>
No to tutaj teraz. E, F H ja nie widzę.
No nie żart.
No nie ma.
Najwyżej się znajdzie.
Y W.
Mm, ale dają te litery, co?
W. W, Y. Y.
Szaleństwo. <laughs> Szaleństwo, weź tu z drapaka rozgrzej.
Y.
Jak tu nie ma co drapać.
Y. W jest? <clears throat>
Nie wierzę.
No dobra, jeszcze trochę liter jest. G U. No zobacz.
No, no może to w tym bonusie coś się zadzieje?
G U. Tu mamy G
Lupa na dole.
U.
Tyle.
Ale słabiutko. Chyba dadzą A. Powiem wam, dadzą A.
<laughs> Niech dadzą.
G U.
G, U. U, U. <clears throat> Powiem wam, że zjadłem pączka i mi tak zaswędziało coś teraz ładnie.
Mhm, mhm.
Ale wiesz, jaki pyszny z tą bitą śmietaną.
Zobacz.
Taka słodziutka. Hmm?
I S. No dobra.
A co tu się dzieje?
I. Ja, Misiek, poczekaj, ja widzę wszystko. <laughs> S. No teraz nie widzę.
No dobra, no ale już trochę lepiej było.
I napisie.
<clears throat> A wezmę łyka kawki mam jeszcze. Mówiłem mamie, żeby zrobiła drugą, to mi nie zrobiła.
S. Nie zrobiła?
Powiedziała, że ja nic takiego nie mówiłem.
Mhm.
A tobie drugą walnęła.
No bo ja wypijam, a ty y, prawie całe szklanki.
No to zależy. Mam czasem dzień, że mi się chce.
Zobacz.
O.
R E.
<clears throat> Ale ja chyba tu coś widzę, zobacz. Czy to nie, czy to nie A?
Chyba będzie A. No poczekaj, R E, bo ja już A chciałam.
<laughs> R i E.
E, O, R,
Tutaj na dole. <clears throat>
R, E. No to teraz tu. Tu mamy R, R.
E. Mhm.
No chcemy te A, bo będzie figura.
I będzie!
I jest! O, A!
Ale, ale dali.
No fajnie, może coś tu się...
Pięknego zadzieje.
O, jest por.
To pierwsze, tak?
Mhm. Mhm.
Czasem miałeś, że w każdej krzyżówce coś było i plus bonus.
O, A, ale to do kawusi, nie?
No.
I teraz tu O, A. Tu. O, A.
A jeszcze chyba masz dwie literki.
O, tu mam pierwszy.
<clears throat> Mhm.
No dobra, a jeszcze są dwie.
No.
C, B.
No i sprawdzamy, czy coś dołożysz. Do bonuska.
C i B.
Mm, tu jeden.
Tu chyba nie. A tu C.
Nie wygląda i po jednym, kochani.
No ale mamy bonus. A w bonusie dwadzieścia złotych, ale super P P kontrolne.
A w bonusie? <laughs> A, a Miśka jak zna, zobaczcie.
A! <laughs> No piękny.
<laughs> Piękny start. No to ja ci życzę tego mnożnika w dziesięć razy kasa.
Numerek siódmy bądzika dostaliśmy.
<clears throat> Ale pięknie.
Nie wybierałam. A szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, jedenaście i osiemnaście.
Mm. O! No to proszę, proszę. A mamy?
dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, siedemnaście i szesnaście,
A niżej.
dwanaście, dwadzieścia cztery, oczko, trzynaście.
Wigilia.
Mamy osiemnastkę, a pod osiemnastką piąteczka, ale fajnie.
Brawo. Piękny start, kochanie.
D, D.
No i brawo.
Pięknie.
Zdrapeczka do Łukiego, a teraz nie zatrzymuj się i po kolejne wygrane.
dwadzieścia dwa numer zdrapki. Tu szukamy jeszcze żetoników i takiego
Kolejna zdrapuj. Diamentu chyba.
diamentu, no.
Monety, diament, coś takiego.
pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści siedem. Piękne.
Piękne.
Oho.
A mamy
jedenaście, trzynaście, trzydzieści dziewięć.
oczko.
Oczko. Mamy diamencik razy dwa.
Razy dwa, razy dwa.
Ojejku, oho.
Niunia, gdzie ty trafisz?
czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt cztery,
Ale zdrapki przyniosła, sama wybierała, mówi.
dwadzieścia siedem, dziewiętnaście,
Misia, brawo. Tutaj często ta dziewiętnastka, pamiętam, że wpadała na kanałach i u nas.
czterdzieści osiem, Mickiewicz,
O, Mickiewicz nie wygrywa.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, blisko, czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden i czterdzieści dwa, ale diamencik jest, razy dwa, dwadzieścia złotych.
No, Misia.
No powiem wam, że ja jestem już happy.
Szapoba.
G G.
Good game, Kinia, good game.
Ale diamenciku to jeszcze nie mieliśmy.
Brawo. No to proszę.
Proszę.
Gorączka złota.
Z jedenastką. I będziemy szukać, słuchajcie, monety i garnka.
Piękne wybory, Kinia. Piękne wybory.
Róża, szpilki, kwiatek, kufer, trofeum, słonko,
Czy tutaj znajdziesz garniec mnożący razy dwa?
kłódka, naszyjnik, podkowa.
Szukamy. Na szczęście.
No, w Gwiezdnej chcemy.
Na szczęście.
Prezent, pierścionek, bransoletka, rubinek, perfumy, klucz, muszka.
Rubinek. O, zaraz, zaraz rubinów poszukasz.
Mamy monetkę. Mm, jak fajnie.
Wszystkie zdrapki wygrywają. Brawo, brawo.
A pod monetką dyszka.
O, i kontrolna się pokazała.
O!
Czyli kontrolne A.
I tak jest.
I tak jest.
Ale super, proszę.
Brawo. No to jak znalazłaś tam rubina, to i tu poprosimy te rubiny.
W siedemnastce szukamy.
Chyba że skrzynia.
O, chciałabym, chciałabym. No to lecimy.
A mamy.
Safe. Monety. Bank. Klucz. Korale.
Zegarek. Garniec. Bank. Gwiazdka. Klucz, ale że ja sama wzięłam kopalnię, to jestem w szoku.
<laughs>
Safe. Korale.
No ten rubinek, chociaż rubinek.
Plik korona. Księżyc. Monety.
Jeszcze masz szansę.
Dzwonek. Korona. Księżyc.
O, i tak mi przykro, niuniu.
No i oj.
No to może starożytny cię zaskoczy mile.
Z szesnastką tu szukamy trzech takich samych bądź bonusa, ale bonus to tam dycha dwadzieścia. To wolałabym tu główną.
<laughs>
Winogronko, winogronko, Kleo, dzban.
I ibis.
Blisko.
Blisko było.
Winogronko, mumia, faraon, faraon, dzban.
Dzban. Te winogrono spadło do tego rzędu.
Sfinks, sfinks, skrzynia, sfinks!
Wow, wow, wow.
Jacie, jakie piękne zdrapki.
Kolejna wygrana. No wygrana za wygraną dzisiaj, misiu.
Wielbłąd, łuk, słoneczko, Kleo i Kleo.
Nawet ile parek, zobacz.
Palma, hełm, harfa, palma, ibis.
Ale brudzi. Ibis. Tu pojedynczo. Jeszcze dwie gry.
Statek, statek, papirus, piramida, dzban.
I dzbanek. A tu.
Mumia, hełm, ibis, papirus i mumia.
Sporo dubletów.
Ale mieliśmy, co myśmy mieli?
No coś ty miała? Sfinksy.
A tu!
<laughs> Niunia.
Dobra. A tu?
Magiczny zwrocik.
Dyszka! Tu już R, ale ja i tak nie znam tu kontrolnych, słuchajcie.
No rzadko drapiemy ją. A czy rzadko?
Rzadko wygrywamy.
Staramy. O właśnie. Żeby znać.
Jest R R.
Trzy razy R. Brawo.
No to dyszka do kompletu.
Kotek. Tylko jedna zdrapka do tej pory się nie popisała. No tutaj lecą, sypią wygrane za wygranymi.
Mhm, ekstra linia. Trzynastka.
Cała twoja.
Cała moja.
Chyba ci kapkę oddalę, bo zoomuję za bardzo na łapkę.
O, no to dobra.
Albo do prawej musi się wziąć.
Laczki, gwiazdka.
I szukamy.
Laczków gwiazdka jest. O. Tu są i laczki.
Brawo.
Gwiazdka. No dobra. Kolejne dwa symbole. Tęcza i wiatrak. Tęcza. Tęcza. Tu. Ciekawe, czy będzie wiatraczek.
Jest na pomarańczowym.
Jest!
<clears throat>
Wiatrak i tęcza. Tu.
No i chyba wszystko.
No dobra. Dwa kolejne. Okulary, ptak. I zobacz, już ptaszek jest.
Są okularki. Ptak okulary.
Ptaszek.
Okularki.
I na dole okulary.
No dobrze. Rolki, cytryna.
Wróć na na tym fiolecie.
Rolki.
Dla mnie różowy, dla Kini fiolet.
Jest i cytrynka. Tu bym ominęła.
Mhm.
Tu rolki.
Czasem jak tak się szybko leci, to właśnie gdzieś się przejedzie wzrokiem, ale ominie się to, co trzeba, nie?
No bo, no bo się widzi już kolejny.
Tak, już lecisz.
Sakwa, czapka.
Sakwa była. Czapki były.
Sakwa. Mhm.
I na dole będą czapki.
I czapka.
Co teraz? Jaka kolejna para?
Łódź. Słońce.
Słońce było. Łódki będą.
Słońce.
Tą, tą zdrapkę miałaś wziąć do kawki, tak?
Słon... Tak, miała iść do kawy.
Ona leżała w szufladzie.
O, tu dublecik.
Dublecik, fajnie.
Tu mamy łódź.
No i na dole jeszcze.
Łódź, słoneczko, słoneczko.
Ładnie, ładnie idzie.
Piłka, diament. Diament był.
Mhm.
Mhm.
Diamenty są. Nie, nie, nie jeden, jest więcej. Fajnie.
Tu to piłka jest pierwszym symbolem, którego nie ma.
Chyba którego nie ma dopiero, a było już dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście symboli.
Klucz, popcorn.
Klucz był. Klucz był, a czy był popcorn?
Kluczyk jest.
Jest.
Tu.
Szukamy, szukamy dalej. Proszę. No dobra.
E? Balony były.
Były.
Moneta była.
Była, ja już coś widzę.
O! Proszę bardzo. Ona miała iść do kawki.
Miała iść, a dzięki, że dołożyłaś, wydrapiesz tutaj przy widzach coś ładnego widzę.
Balony. Tu balony.
<laughs>
O!
Pewnie byśmy ją dołożyli może jako pewniaczka albo na shorta. No kochani, ładnie idzie.
No dobrze. Korona, nie wiem.
Oj, nie kojarzę.
Kości były.
Kości były. Kości były.
Tu. Kości. Kości. Tu jeszcze kości.
No, chyba korona trzecim symbolem, którego nie ma. Co teraz?
Kwiat był. Krab, nie wiem.
Szukamy.
Kwiatek i krabik.
No, jedna z ładniejszych linii ostatnio.
Tu. Zobacz. Dobra, cztery. Lody. Podkowa.
Były.
Podkowa. Lody.
Jeszcze podkowa będzie. No i czy coś dodrapiesz? Jedna linia jest.
Dzwonek. Biedronka.
A szukamy teraz dzwonek, Biedronka. Biedrona gdzieś tam była.
Tu.
Ale dzwonka nie ma, kochanie, ale jest jedna linia.
Jest. Tu. A pod linią?
Sakwa, słońce i też zwrocik.
Dyszka! Ale dyszka do dyszki, słuchajcie.
I się zbiera.
I się zbiera na szukanie głównych.
No to Niunia, zostały ci cztery zdrapki. Za dwadzieścia teraz zdrapka.
No. Pomożesz? Tu mamy z numerem dziesiątym.
Pomogę i od, oddalimy, tak żeby całą było widać.
O, coś takiego.
Daj, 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 daj. O, coś takiego.
No to czego my tu szukamy? czterdzieści osiem.
A mamy.
czterdzieści sześć. dwa. Może portfel korona, co?
Fajnie by było.
trzy. siedemnaście. Mickiewicz.
Mickiewicz. No to w grze numer dwa szukamy.
dwadzieścia dziewięć. Mamy dwadzieścia sześć. czternaście. dwanaście. trzydzieści jeden i trzydzieści sześć.
Oj, za wysoko.
To teraz trzydzieści pięć. Blisko.
Blisko. O dziesięć za dużo.
O dziesięć za dużo. czterdzieści trzy, piętnaście. Oczko.
Dobra, w grze numer cztery poszukamy.
Trzydziestki szukamy.
Mhm.
dziewięć, trzydzieści dwa, trzynaście, czterdzieści dwa i dwadzieścia trzy.
Może w grze piątej.
dwadzieścia siedem. Dyszka.
Wow, blisko.
Blisko. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery.
I jedynka.
No i tu się nie udało.
S D M. No ale masz teraz trzy grube ryby.
No to teraz,
Która pierwsza?
no dwadzieścia dwa, gwiezdna kasa. No to przybliżymy. O, i tu szukamy serduszka, podkowy, dwadzieścia pięć lat.
W końcu chcemy znaleźć te dwadzieścia pięć lat. <clears throat> A mamy.
Kwiatek. Jabłko. Już myślałam, kolczyki, bo one tak... Worek. Nutka. Bęben.
Pik, chcemy wynik.
Pik. Chcemy. Może to znak. Aparat. Burger. Klaps. Okulary. Dzwonek. Trefl. Szalik. Muffin. Pszczoła. Pizza. Karo.
Planeta. Łódź. Zegar. Cytrynka. Naszyjnik. Luneta. Kawusia. Zamek. Trzy ostatnie. Maska. Mamy podkowę. Ale super.
Pięknie.
I gitara.
<laughs> W bonusie słoneczko.
Słoneczko.
No, a tutaj brawo.
A tu trzy dyszki. Ale jest.
Piękny wybór, misia.
No to tutaj mamy.
G G.
Jest trzydzieści.
Czy chcesz drugą gwiezdną, czy dwa miliony?
Tak, drugą gwiezdną.
Druga gwiezdna wjeżdża, kochani.
Z czternastką.
Ta z numerem czternastym.
No dobra, to lecimy. Podkowa, serce, dwadzieścia pięć lat.
Może tutaj.
Łódź. Bęben. Burger. Naszyjnik. Karo. Astronauta.
Gitara.
Gitara. Palma. Zegar. Parasol. Jabłko. Pszczoła.
Dzwonek.
Dzwonek. Niech dzwoni.
Dzwoni dzisiaj. Cały, cały odcinek i nie u ciebie dzwoni. Piękny odcinek.
Worek. Trefl.
No tak czasem bywa.
Piesek.
Czasem się wyciągnie różne zdrapki.
No dajcie te dwadzieścia pięć lat albo serduszko.
<laughs> To na pewno pompony polecą.
Tak.
<laughs>
Kompas.
No dzisiaj tutaj dopełnieniem będą pompony jeszcze, misia.
Oj tak.
<laughs>
Aparat, kask, kolczyki, śliwka, maska, nuta.
Śliweczka.
No, jest szansa.
Cytrynka. A co w bonusie? Księżyc.
Księżyc! No tu się nie udało.
Było słonko. Jest księżyc. N G, N G S.
N, N G.
No to kochani, zakończymy ten odcinek dwoma milionami w cashu.
No dobra.
Może tutaj będzie wygrana. I pompony.
No to co, teraz będziesz mi tam trzymał na górze chyba, nie?
Tak, tak. Chyba jeszcze kapkę oddalimy. Czy to już koniec? Koniec. Zdrapka z numerem dwadzieścia dwa, kochani.
Mmm, czego my tu będziemy szukać? Myślałam, że szesnastki, a to czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, jedynki, piętnastki, pięćdziesiąt jeden.
czterdzieści. Ja i dzwonek czekamy. A, a u nas
dziewiętnaście,
blisko.
czterdzieści pięć,
Przeskoczyło teraz.
dwadzieścia cztery i siedemnastka, dobra. cztery, dwadzieścia pięć, siódemka, trzydzieści trzy, trzynaście, dobra.
Siódemka.
trzydzieści sześć, jedenaście, dwanaście, pięć, <clears throat>
I czterdziestka pełna, pełna.
Czterdziestka.
Kolejny rządek.
Trzydzieści pięć.
Wow, przeskoczyło.
Czterdzieści dziewięć. Dyszka.
Lustro. <laughs>
Oczko. Mickiewicz.
Mickiewicz.
Jeszcze dwa rządki. Wierzymy w zdrapkę do końca.
Ale zobacz, jeszcze Mickiewicza nigdzie nie mieliśmy. Że szukamy i wygrywamy go.
No nie. No właśnie.
<laughs>
Czternaście.
Blisko, blisko.
Nie ma. No nie ma.
I ostatni rządek.
Trzy. Szesnaście. Dwadzieścia sześć. I?
czterdzieści osiem, czyli tutaj będą...
Czyli tu. O.
O!
O!
<laughs> Różne, kochani, ale i tak piękny wynik.
Ale słuchajcie, i tak jest fajnie.
To za ile miałaś odcinek te?
Za sto siedemdziesiąt.
No to licz, proszę bardzo.
No to tu mamy trzydzieści. Tu jest dyszka, to czterdzieści. Dyszka pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt,
Dyszka sześćdziesiąt. Dwadzieścia to jest osiemdziesiąt. Tu mamy piątkę, to jest osiemdziesiąt pięć i dwadzieścia, sto pięć złotych.
sto pięć. Nie jest źle.
Piękny, piękny wynik.
Piękny zwrot, kochani. No do, do pełni szczęścia zabrakło pomponów, ale i tak się trzeba cieszyć, bo naprawdę miałaś no zdrapkę za zdrapką wygraną.
Ale pięknie, zobacz.
Mm, ci, co wiecie, oglądają całe odcinki, to na pewno tak fajnie widzieli, jak to tak.
Pięknie. sto pięć złotych to słuchajcie, już na drugi odcinek jest.
Kolejny odcinek jest, dokładnie, no pewnie. Piękny wynik.
No, my się cieszymy.
Piękny wynik, kochani. My Wam dziękujemy za wsparcie, za oglądanie. To jest najcenniejsze. Ci, którzy oglądają całe odcinki. Wiadomo, Agnieszka to tylko vlogi, vlogi.
Zapraszamy na nasze vlogi. Zapraszamy na nasze vlogi.
Vlogi czekają na vlogi.
Buziaki słońca.
<laughs> Buziaki, pozdrawiamy.
Pa, pa.